Dziękuję serdecznie, dziękuję bardzo za zaproszenie i dziękuję za zorganizowanie tego spotkania. I wcale nie uważam, że nas jest mało, całkiem sporo nas jest, tym bardziej, że widzę, że duża siła intelektualna jest, bo ja znam tutaj wiele osób, które bardzo dużo potrafią wnieść do dyskusji i wnieść do nie tylko tego tematu, ale do tematu miejskiego. Ja jestem niezwykle szczęśliwy z tego, że my tutaj jesteśmy. My tu zaraz będziemy rozmawiać, bo tak naprawdę bardziej się nastawiłem na debatę niż na przemowy. Jestem kompletnie nieprzygotowany, chociaż o Gorzowie mogę gadać cały czas bez przygotowania. To nie jest akurat jakiś wielki problem. Pamiętajmy o jednym. Jeżeli my nie będziemy mówić, jeżeli my nie będziemy mocnym głosem, to ktoś kiedyś zbudzimy się w rzeczywistości, że za nas zadecyduje, tak? My będziemy siedzieć cicho, my się nie odezwiemy, przyklepiemy parę decyzji na radzie, czy przemilczymy, czy zapomnimy, media nie pokażą, dziennikarze się nie zainteresują i będziemy mieli dziurę do wejścia do parku, zabudowaną z jednej i z drugiej strony budynkiem. I dopiero wtedy stwierdzimy, o kurczę. I dlatego dobrze, że to spotkanie jest tutaj dzisiaj. I to dlaczego tutaj i dlaczego to jest tak ważny i istotny moment. To nie chodzi tylko o same sentymenty i te dekadenckie chwile, które przecież większość z nas tu miała, ja je bardzo dobrze pamiętam. Tak jak powiedział pan profesor. Ale chodzi o to, że to jest miejsce absolutnie wyjątkowe. Ja trochę o nim powiem, tak od siebie po prostu. Tak? Załóżmy, że przyjeżdża do nas ktoś odwiedza Gorzów i chcemy mu pokazać, oprowadzić, pokazać jakieś fajne miejsca, powiedzieć, chodź, pokażę ci Gorzów. Wyobrażacie sobie Państwo, że przy tym, że tu są, nie mówię te schody, ale jakieś inne wejście. Jest to ładnie zagospodarowany teren pod względem zieleni. U góry jest taras widokowy, że wy tu nie pójdziecie pokazać centrum miasta z tego tutaj miejsca. Wyobrażacie sobie, że tego nie zrobicie? No nie, to przecież jedna z pierwszych rzeczy. Przejdziemy koło katedry, przejdziemy, pokażemy mury, Hawelańską, okolice tego. Przejdziemy tutaj i na samym końcu pokażemy, patrz, a to jest Gorzów. A za chwilę nie będziemy mogli tego zrobić tak naprawdę. Jeżeli te plany, o których się teraz mówi, przejdą do rzeczywistości i no, deweloper wybuduje tutaj usługowo-mieszkalny kompleks, mniejszy lub większy, tak naprawdę jeżeli się na to zgodzimy, to już wpływ na to, jak on będzie miał wyglądać, będziemy mieli niewielki. Nie będziemy mogli pokazać nikomu tego miejsca. I naprawdę nie chodzi tylko stricte o olbrzymie sentymenty każdej osoby, która tutaj po prostu żyła i korzystała z tych schodów i bywała tutaj, czy na piwie, czy na spacerze.
Chodzi o ciąg jakiś, który jest niezwykle istotny dla miasta, tak? Bo wchodząc tutaj możemy przejść sobie w zupełnie inne tereny. Jeżeli to całe wejście będzie tutaj nam zabudowane, my o nim prędzej czy później zapomnimy. Być może mieszkańcy, którzy tutaj mieszkają, stwierdzą, no nie chcemy, żeby ktoś nam łaził pod balkonami, nie chcemy, żeby ktoś nam z tyłu tutaj za naszymi balkonami pił piwo, a teren będzie sprzedany pod dewelopera. Proszę Państwa, co zrobi deweloper? No teren zamknie, zrobi może jakąś furtkę, albo będziemy się sądzić latami na ten temat, tak? Z deweloperem, który będzie chciał, bo mieszkańców, którzy tutaj będą ewentualnie mieszkać, czy przedsiębiorców, nie będzie nic obchodzić, czy państwo chcą wyjść, czy nie chcą wyjść. Przecież to jest ich własność tak naprawdę, tak? Więc to są ważne, ważne momenty. Momenty, w których my musimy faktycznie, no tak powiedział pan Grzegorz, no powiedzieć jakieś jasne i wyraźne nie. Bo czasami trochę jednak tego zabrakło. Po prostu działy się rzeczy, które no, nie zostały zrobione po naszej myśli, po myśli mieszkańców, tak jak chociażby remont Parku Róż. Tak? Ktoś mówi, nie ma pieniędzy na schody donikąd, ale było 8 milionów na to, żeby w mojej opinii podniszczyć ten park, no bo ten park wygląda gorzej niż przed remontem. Niestety, ale wygląda kiepsko. Więc ja nie przyjmuję do wiadomości takiej narracji, która mówi o tym, że nas publicznie nie stać, ja rozumiem, że nas w tej chwili nie stać na to, żeby coś zrobić i trzeba to zrobić, więc jedynym sposobem jest partnerstwo publiczno-prywatne, sprzedanie terenu deweloperowi, a deweloper nam wybuduje tutaj schody. Ja takiego czegoś nie przyjmuję do wiadomości.
Ja też nie.
To nie jest tak, że my musimy już to teraz zrobić. Tyle lat jest to zamknięte, że już się do tego przyzwyczailiśmy. Ale pamiętajmy o jednym, jeżeli my to zrobimy teraz w taki sposób, w jaki jest to nam proponowane, to już nigdy nie wróci to miejsce do swojego pierwotnego trybu, jakim było, miejsca spotkań. Bo my mówimy nie tylko o tych schodach przecież. Tutaj, gdzie my siedzimy, gdzie rozmawiamy. To tutaj, tu była fontanna. Są jej resztki. Dlaczego nie mogłaby żyć? Nowa. Tu kiedyś były parasole, pod którymi można było się napić piwa, herbaty. Można było przyjść. Tu na tych schodach siedzieli ludzie. Dlaczego nie mogło być to? Ja wolę poczekać ileś tam lat. Wolę poczekać, aż się znajdą te pieniądze, niż żeby zostało to rach pach ciach załatwione, bo musimy coś z tym zrobić. No na pewno nie w taki sposób, w jaki w tej chwili zostaje to przedstawione. I to miejsce deweloperom moim zdaniem nie powinno się należeć, tylko powinno się należeć nam, gorzowianom.
Ja myślę, że to taki krótki wstęp do tego, co chciałem powiedzieć. Dla mnie to są takie, no bo to już myślałem, już wielokrotnie rozmawialiśmy o tym, także na sesjach Rady Miejskiej rozmawiałem o tym w mediach, wielokrotnie powtarzałem. To jest ostatnie zielone okno na miasto. Ostatnie zielone okno. Jeżeli Państwo jadą tu, to widać piękną przestrzeń. No co za chwilę będziemy oglądać? Kolejne szyby kolejnych budynków, kolejnych mieszkań. No taka jest prawda. I nic z tego nie będziemy mieli, my jako mieszkańcy. Fajnie, że ktoś będzie miał fajne mieszkanie. Pewnie drogie, bo to jest jednak centrum. Pewnie to będą apartamentowcy. Kilkanaście rodzin będzie szczęśliwych. Być może paru przedsiębiorców. Ale jesteśmy miastem, w którym już jest ponad 100 tysięcy ludzi, tak? Łącznie z naszymi okolicami dużo, dużo więcej. I stracimy bezpowrotnie miasto dla tych ludzi. Bezpowrotnie, przepraszam, nie miasto. Bezpowrotnie to miejsce. Więc ja tak apeluję, bo wiem, że tak jest, że władze miasta... Nie, no chciałem powiedzieć, że potrafimy nacisnąć. Były takie rzeczy, które miały się zdarzyć w mieście. Niekoniecznie korzystne dla mieszkańców, ale pewien nacisk zarówno radnych, polityków, środowisk różnych, mieszkańców sprawił, że się wycofano z pewnych planów, tak? Bo my wróćmy do niektórych inwestycji. Sikorskiego, samo centrum, plac katedralny. Ile razy powtarzaliśmy, mówiliśmy, jeżeli robimy jakiś remont, jeżeli robimy potężną zmianę za potężne pieniądze, no niech nie będzie to wymalowanie krzywych ścian. Za przeproszeniem, tak jakby ktoś w domu robił remont, tylko wymalował ścianę i uznał, że to za duży remont. Nie, to trzeba naprawdę zrobić z dużą dbałością i wprowadzić świeżość, nowość. A teraz mamy po prostu nowe materiały tam. I zaraz będziemy rozkopywać, wyciągać płyty i wsadzać tam drzewa. Jakby nie można było zrobić tego od samego początku. Jakby nie można było wprowadzić do samego centrum zieleni. A teraz znowu będzie taka próba zabrania, no nie wiedzieć czemu. Znowu próba zabrania jakiegoś kawałka zieleni w mieście. Mimo iż widzę, że jest poprawa w tej kwestii, bo pojawiają się nasadzenia tu i ówdzie, no nie powiem. Jest poprawa. Ale proszę Państwa, jeszcze raz proszę serdecznie wszystkich, bo widzę, że jest tu zacne grono mieszkańców, o to, żeby wśród swoich znajomych, wśród ludzi, gdzieś w internecie rozpowszechniać jednak to miejsce jako miejsce spotkań ludzi, gorzowian, żeby wróciło do nas, tak? Może nie teraz, ja rozumiem, że nie na wszystko są pieniądze, ja rozumiem, że czasami trzeba poczekać nawet parę lat, ale w końcu będą. Jeżeli zostanie to zrobione, to zostanie to zrobione na dziesiątki lat. I będą się cieszyć z tego nasze dzieciaki, wnuki, prawnuki. Nie robimy tylko tego wszystkiego, co robimy, nie robimy tylko dla siebie, tak? Robimy to dla przyszłych pokoleń. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo, pan Tomasz Rafalski. No tak, jak na początku pan wspomniał.